Mamy wykonane podstawowe elementy w sklepie, mamy dodanych kilka produktów, dwa nowe typy produktów, mamy również zdjęcia na stronie głównej. Czas byśmy zajęli się troszeczkę wyglądem, a mianowicie poukładali te wszystkie elementy tak, aby przedstawiały one przede wszystkim mniejsze obrazki i żeby media i style obrazków były dostosowane do naszego projektu. Oczywiście w każdym projekcie, który będziesz wykonywał, możesz dowolnie tutaj manewrować wyglądem. Najważniejszą rzeczą, którą na tą chwilę potrzebuję wykonać, to w konfiguracji zakładce media mamy coś takiego jak styl obrazków. I tu oczywiście masz kilka różnych styli obrazków. Te standardowe trzy style, które zawsze znajdziesz w Drupalu po instalacji. Dodam sobie nowy styl i mój nowy styl będzie bardzo mocno związany z produktem, dlatego jego nazwa to jest produkt. I podkreśnik damy, będzie to produkt mini. Będzie to zmniejszona wersja obrazka, przyciętego obrazka, odpowiednio zeskalowanego, tak aby mieścił się w układzie, w którym ja zaprojektowałem sobie go w grafice. Na pewno będzie to opcja skalowania i przycinania włączona, dodamy ten efekt. No i ustaliłem, że szerokość będzie taka dość nietypowa, 165 pikseli na 120 pikseli wysokości. Zachowam konfigurację, aktualizuję styl i właściwie mam już wszystko gotowe. Wszystko, ale jeszcze w naszych produktach, to możesz zauważyć, nie występuje coś takiego jak poprawne zaprezentowanie tego zdjęcia. Oczywiście w zakładce sklep, produkty, typy produktów, koszulki, zarządzaj wyświetlaniem. Weźmiemy sobie zakładkę węzeł skrótu. Ja tu mam kilka innych węzłów, o tym później. W zakładce skrótu możemy sobie odpowiednio poprzez tą zakładkę edycji stworzyć tak, aby styl obrazka był jako produkt mini. Zaktualizuję zawartość. OK. Tutaj możemy zapisać ustawienie, żeby mieć pewność i następnie po prostu zamkniemy cały element. Proszę bardzo, tak prezentuje się nasz produkt. Oczywiście to zdjęcie zostało zeskalowane, przycięte, tak jak było to powiedziane wcześniej. Musimy ustawić to, co zrobiliśmy w poprzedniej lekcji, elementy, które będą wyświetlane poniżej. No i chyba najważniejsze kwestie, które będą mnie interesować, to będą elementy w postaci zawartości dla koszulki polo. To myślę, że w ramach ćwiczeń dostosujesz sobie krok po kroku. Teraz jeszcze jedna kwestia. Chciałbym, aby pod produktem znajdowało się zdjęcie, następnie była cena i zakładka czytaj dalej. W tym celu oczywiście wejdziemy w struktury, rodzaje zawartości i teraz bardzo prosto zarządzanie wyświetlaniem. Będzie to element skrótu, trzeba o tym pamiętać. I w elemencie skrótu mamy tak, produkt price, galeria, zdjęcie i opis. Zobacz, że tych elementów nagle pokazało się bardzo dużo i w momencie, gdy będziemy na przykład cokolwiek konfigurować, dodatkowe elementy będziemy wrzucać w skrócie, one zawsze się tu będą pokazywać. Na samym początku chciałbym, aby zdjęcie było nad ceną i galerię również ustawię nad ceną. To jest taka sztuczka, którą muszę zastosować.
Następnie wystarczy, że wyjdę stąd. Już proszę bardzo, mamy zdjęcie, mamy cenę, mamy opcje, które są widoczne. Na tym etapie można powiedzieć, że mamy praktycznie wszystko. Wejdziemy dalej w czytaj dalej, mamy jeszcze opcję produktu. Tutaj też to nie prezentuje się za fajnie, dlatego musimy to jeszcze poprawić. W tym celu zrobimy kolejny styl obrazka. Jest to w tym przypadku styl obrazka o nazwie produkt. Będzie to cały wyświetlany produkt, będzie on troszeczkę większy, ale będziemy potrzebować do niego takiego modułu jak Colorbox i będziemy musieli ten Colorbox odpowiednio sformatować. Oczywiście, jeżeli nie masz zainstalowanego modułu Colorbox, ja pokażę Tobie teraz, jak to zrobić z wykorzystaniem Drusha. Pewnie pamiętasz panel już z poprzednich szkoleń, które wykonywałem. Dla tej instalacji robiłem również aktualizację poprzez Drusha. Teraz po prostu wrzucę konkretną komendę i za chwileczkę będę miał już pobrany moduł Colorbox. Będę go musiał oczywiście ustawić, czyli włączyć. W zakładce moduły, używając moduł filter, jestem w stanie bardzo szybko ten Colorbox znaleźć. Tak najprościej, jeżeli będziecie cokolwiek szukać, to zobaczmy, czy tu mamy Colorbox. No na pewno nie. Colorbox będzie znajdował się w zakładce pozostałe i mamy tutaj opcję Colorbox. Oczywiście muszę do niego pobrać do biblioteki odpowiedni element i go wrzucić na nasz serwer. Ja więcej w zakładce pozostałe nie muszę uruchamiać, wystarczy, że Colorbox. I teraz przegram sobie całą zawartość biblioteki jQuery na nasz serwer i uruchomię wszystko tak, żeby wyglądało prawidłowo. I na tą chwilę pozostaje nam oczywiście skonfigurować wygląd samego produktu. Będzie to tylko i wyłącznie produkt koszulki, dlatego też wejdziemy w produkt, typy produktów, koszulki, zarządzaj wyświetlaniem. A następnie zobaczymy, jak to wszystko wygląda, jak się prezentuje. Tutaj pokażę Ci kilka opcji. Jest to opcja domyślnie, zawsze masz opcję dwóch elementów, domyślny i skrót, węzeł skrótu. Ja uruchomiłem celowo, żebyś tych elementów miał troszeczkę więcej, pozycję zamówienia i commerce line item jako wyświetlanie. Te elementy oczywiście możesz sobie sterować, dodawać własnoręcznie. Ja proponuję Ci pozycję zamówienia wyłączyć i dodać opcję elementu pełnego wpisu. To jest pełna wersja wpisu. Następnie zapiszemy konfigurację i będziemy sterować bezpośrednio układem, który będzie właśnie w pełnej wersji wpisu. I teraz trzeba zobaczyć konkretne ustawienia, jakie chcemy zastosować do naszego projektu. Na pewno będę chciał w naszej koszulce mieć pierwsze zdjęcie. Kolejnym elementem, który będę chciał mieć, to będzie SKU jako numer, będzie cena, będzie tytuł, ale pamiętaj, ten tytuł to będzie tytuł wyłącznie w przypadku dodania dodanego noda, czyli wpisu kilku elementów z commerce, czyli kilku produktów. I wtedy będzie taka lista wybierana, to co widziałeś wcześniej. Oczywiście przy zakładce zdjęcie wyłączę etykietę i za chwileczkę po zapisaniu, celowo po zapisaniu, żeby mi coś nie uciekło, zajmę się formatowaniem obrazka. Obrazek oryginalny po otwarciu, oczywiście będę musiał go zrobić jako produkt. O, nie dodałem tutaj czegoś takiego jak styl obrazka produkt. No to żeby nie tracić czasu, w zakładce konfiguracja, media, następnie styl obrazków, dodal styl jako nowa zakładka. Wejdziemy do nowej zakładki. I teraz oczywiście dodamy sobie nasz produkt. Tutaj musisz ustalić zdjęcie, jakie chciałbyś, żeby było wyświetlane przy całej odsłonie naszego produktu. Ja ten styl nazwałem jako produkt. Może być, ale nazwiemy go jako anglojęzyczne. Stwórz. I teraz ustawimy sobie również efekt skalowania i przycięcia. I ten efekt skalowania i przycięcia ma być na 430 pikseli na 330 pikseli. Dodamy no na 300 pikseli, może troszeczkę zmienimy, chociaż powinno być dobrze. Najwyżej będziemy tymi stylami sterować później. Wchodzimy w zakładkę obok. Ja sobie pozwolę odświeżyć ten element, żebyśmy byli w stanie zaczytać ustawienia pola, ponieważ Drupal w momencie, gdy nie załaduje tych ustawień, nie jest w stanie stwierdzić, czy coś się zmieniło. Zrobimy edycję. Oczywiście będzie to produkt. Zapiszemy. I teraz ważna rzecz. Będzie to nie obraz, a color box. Jeszcze raz możemy tutaj wyedytować, bo Colorbox nie sczytał chyba ustawień produktu, o ile się nie mylę. Nie powinien bynajmniej sczytać tych ustawień. I teraz oczywiście zgadza się. Standardowy styl będzie produkt. Colorbox Image Style. Tutaj możemy zastosować własne style już takich maksymalnych elementów. No ja myślę, że ten w zupełności wystarczy. Oryginalny obrazek będzie tutaj jak najbardziej prawidłowy. Zapiszemy ustawienia. Zapiszemy konfigurację i właściwie na tym etapie mamy już skonfigurowany wygląd pełnego wpisu. Ja Ci pokażę, jak to wygląda przy koszulce produkcie numer 1. Mamy 100 zł. Oj, chyba coś nieprawidłowo zaczyta. Zobaczmy jeszcze raz. Może wejdę, odświeżę sobie wszystkie ustawienia poprzez konfigurację dla deweloperów wydajność. Czasami pomaga to, by wyczyścić pamięć podręczną cache. To jest bardzo ważna kwestia, bo może się okazać, że pewnych elementów nie będziesz widział i zmian w sklepie nie dostrzeżesz. Tak więc po wyczyszczeniu przejdę już teraz do ustawienia samego produktu, widok pełnego wpisu. Co się okazało? W gruncie rzeczy zmiana jest tutaj niezauważalna, a dlatego, <laughs> że tak naprawdę popełniłem celowy błąd. Ten błąd polegał na tym, że konfigurowałem wygląd w elemencie w postaci sklep, produkty, typy produktów, I następnie koszulki, zarządzaj wyświetlaniem. Wszystko by było prawidłowo, jednak Drupal wyświetla tutaj troszeczkę inaczej. Wyświetla mianowicie opcje w postaci struktury, rodzaje zawartości, produkty, zarządzaj wyświetlaniem. I tu mamy te rzeczy, których nie skonfigurowałem poprawnie. Pewne rzeczy są zależne od elementów, które konfigurowałem w typie produktu, a pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Włączoną mam pełną wersję wpisu i teraz ustawię ją tak, jak chciałbym, żeby było widoczne. Na pewno będzie tutaj opcja zdjęcie produkt, na pewno będzie tutaj opcja samego produktu i na pewno będzie opcja jeszcze galerii pod spodem, opis produktu na samym dole. Teraz zapiszę ustawienia. Po wyjściu z tego elementu wszystko nam się pozmienia. Jest to celowy zabieg, ale co najważniejsze, w Colorboxie to, co ustawiałem wcześniej, nie przepadło, bo takie było założenie. Tak więc błąd, który mógłby się wydawać bardzo duży, tak naprawdę był i tak poczynioną prawidłową opcją, którą musimy wykonać. Nasze elementy, które mamy widoczne, mamy oczywiście koszulkę, którą możemy wybrać. Możemy wybrać tą koszulkę poniżej, zobaczyć zdjęcie w pełnej odsłonie, dodać do koszyka i cenę. I te elementy oczywiście mam dodane. Jeżeli chciałbyś, żeby opcja wyboru koszulki dodaj do koszyka była poniżej ceny, pamiętaj, sterujesz tym zawsze w rodzajach zawartości, danym typie zawartości Twojego produktu i zarządzaniem wyświetlaniem. W tym przypadku jest to pełny wpis, czyli pełna wersja wpisu i musisz zmienić jedną opcję, a mianowicie opcję dodaj produkt. W moim przypadku przesunąć poniżej product price, czyli ceny. Oczywiście jeszcze możemy dodać SKU, ja miałem tam wcześniej konfigurowane. Zrobimy sobie, żeby było SKU widoczne, zapiszemy konfigurację i teraz już powinno być wszystko idealnie tak, jak mieliśmy zaplanowane. Po odświeżeniu, proszę bardzo, masz SKU, cenę, masz opcję wyboru danego produktu, no i opcję dodaj do koszyka. I na tym można powiedzieć, że wygląd produktu możesz sterować własnoręcznie, możesz też dostosować wszystko do wyglądu na stronie głównej. Zapraszam do obejrzenia kolejnych odsłon kursów, w których będziemy już zajmować się konfiguracją wysyłki, ustaleniem konkretnych elementów podatku, jak i kwot, jeżeli chodzi o realizację naszego zamówienia.